Bajgiełki. Bajgiełki, bajgiełki po złotej pięćdziesiąt.
Myśli się także o zaspokojeniu potrzeb kulturalnych. W szklanej kuli anioły ruszają się, jak Irena Dziedzic w telewizji.
Pomyk do rąk, pomyk, pomyk do rąk, pomyk do rąk, pomyk, pomyk do rąk.
Jest także handel żywym towarem.
Po trzy stówy, po trzy stówy, szczeniaki wilka prawdziwe, po trzy stówy, po trzy stówy. Rasowe, sztuczka czysta rasa, czysta rasa.
A tak za ile ostatnio pan sprzedaje?
Kupić, sprzedać, potargować, a przede wszystkim posłuchać warto.
Talerę, porę, ryby, grzyby.
Płynął strumyk przez zielony las.
Równie dla stolicy charakterystyczne jak Pałac Kultury i Kolumna Zygmunta są ciuchy na Grochowie. Być w Warszawie i nie widzieć tego bazaru to nie takt. Na ciuchach można było spotkać nie tylko Gerarda Filipa, ale podobno nawet królowę belgijską. Z czego to futro? Stresowanych sardynek, jak mówią bywalcy ciuchów.
Nie zdążysz nawet zabezpieczyć się, bo nie zna nikt
A ten sweterek prosto z Chicago, czyli z Galluksu na M D M-ie. Kupić, nie kupić, przymierzyć można, tylko nie miętość go pani w rączkach, bo towar delikatny. Nie ma się czego wstydzić. Ciuchy? Ludzka rzecz. Wszystko na karnawał.
Woda brzegi rwie,
Od pantofelka do sukni balowej.
cicha woda brzegi rwie. W jaki sposób to co wie, ma rację, że tak powiem, to przysłowie. Cicha
Co prawda same handlarki nie dbają o elegancję, byle handel szedł.
Tym razem o innych chuliganach, o chuliganach zmotoryzowanych. Uwaga, jedzie straż pożarna, wszystkie pojazdy zjechać na bok. Umarły by usłyszał, on nie. A teraz przykrość, okazało się, że w wozie strażackim siedział milicjant. Kompania ruchu robi inspekcję. Jedziemy dalej. Jest, następny. Władował się obok tramwaju, zablokował przejazd. Prosimy prawo jazdy. Tak, trzeba będzie powtarzać egzamin. Przez parę kilometrów było wzorowo, a tutaj historia się powtarza.
Taki stary kierowca, a teraz wstyd na całą Polskę. Kompania ruchu działa, chuligani drogowi, pilnujcie się. Gadane to się w Warszawie ma, tylko z porządkiem gorzej.
Powszedni widok. Pojazdów przybywa z miesiąca na miesiąc. Coraz tłoczniej na ulicach miast. Coraz gęściej na szosach. Te maszyny nie mają elektronowych mózgów, zależą od sprawnych mięśni i umysłu człowieka. A człowiek różnie to bywa. Nie pomagają kary, kontrole, wezwania. Przeciętnie co trzeci balonik rumieni się ze wstydu. A rezultaty znamy z nekrologów. Pijaństwo kierowców powoduje w Polsce procentowo więcej ofiar niż w Anglii i Francji. Liczba wypadków nie maleje, ale zastraszająco rośnie. Towarzystwo Trzeźwości Transportowców. Ci ludzie chcą ratować honor swych odpowiedzialnych zawodów nie przy pomocy kazań i apeli, ale przez osobisty przykład. Pamiętajcie, trzy razy T. Samochód z takim emblematem i kierowca ze znaczkiem towarzystwa nie zawiezie was w objęcia pijanej śmierci. Chcielibyśmy tych znaczków widzieć jak najwięcej.
Przed, to znaczy przed pierwszym, pustawe bywają w Sarmacji lokale. W sklepach także się przerzedza. Mieszkańcy tego kraju żyją w rytmie faz księżyca, a ściślej kalendarza wypłat. Przed pierwszym robimy zakupy skromne, niezbędne, byle co do garnka włożyć. Na postojach taksówek sznur samochodów, sznury sarmatów na przystankach miejskich. Za dokładnie wyliczone grosze dziesięć sportów. Ale nazajutrz po pierwszym zmienia się pięćsetkę i styl życia. Szumią rozgwarem kawiarnie. Wydawać by się mogło, że nawet buty kupują sarmaci co miesiąc po wypłacie. Rosną wszędzie ogonki i kolejki. Zdobycie taksówki wymaga sprytu i bystrej orientacji. Nasz kochany handel detaliczny zamienia się w hurt, obroty puchną. Sarmacja płynie, no mlekiem i miodem. W pierwszym tygodniu miesiąca wypieka się tyle ciastek, co przez pozostałe trzy tygodnie.
Już nie marny kwiatek, a bukiet dla Ewy. Do siódmego każdego miesiąca cały naród pogodny, z uśmiechem na uściech wesoły. Czasem nawet nieco za wesoły. Dlatego też tłok w żłobku dla dorosłych. Ale wkrótce i ta izba pustoszeje. Jakiś jesienny smuteczek ogarnia cały kraj. Zwykle tak koło piętnastego zbliża się okres niebezpieczny dla mężczyzn i kobiet na równi. Ile jeszcze do pierwszego? Na szczęście są instytucje, które budzą nadzieję i optymizm. Zdarzają się przecież cuda nad Wisłą.
Młodzież roku sześćdziesiątego piątego nieco inne ma kłopoty i kompleksy. Jak dostać bilet na film o Beatlesach i jak się do nich najbardziej upodobnić. W kolejce przed kinem galeria mniej lub bardziej udanych naśladownictw. Powiedzmy zresztą, że nie tylko u nas. Jeden z lepszych zespołów w stylu Beatlesowym, The Rolling Stones. A to już jakaś żałosna parodia. Na tym tle sami Beatlesi wydają się godnymi szacunku klasykami.
Warszawa dla swego metro. Pod takim hasłem odbywa się w Warszawie społeczna zbiórka złomu. Oto obrazek wcale nie wyjątkowy. Zużyta tuba wędruje do śmietnika. Stop! Wróć! Garnki, tuby po paście i inne przedmioty metalowe to cenny surowiec dla naszego przemysłu i budownictwa. Młodzież szkolna oraz półtora tysiąca komitetów blokowych wzięło czynny udział w zbiórce złomu zorganizowanej przez Stołeczną Radę Narodową.
Dzień dobry. Uczniowie technikum mechanicznego przyjechali po zlom dla metro. Komitety blokowe dobrze zorganizowały zbiórkę. Akcja ujawniła duże ilości złomu poniewierającego się w piwnicach, śmietnikach i w podmiejskich rowach. Trzy i pół miliona kilogramów cennego surowca, oto rezultat zbiórki.